Najważniejsze wartości w życiu kobiety. Więc zapytane kobiety, co jest dla nich najważniejsze w życiu, odpowiedziały, na pierwszym miejscu jest dla nich rodzina. To, w jaki sposób potrafią się o nią zadbać, spełniać ich potrzeby, zachcianki. Generalnie dbać o to, by wszystko w rodzinie było dobrze, by się układało, by było szczęście, było poczucie harmonii i tak dalej. Na drugim miejscu było poczucie niezależności, czyli możliwość podejmowania decyzji za siebie, bycie niezależnym od różnych okoliczności życiowych, byciem niezależny od teściowej, od mamusi, od pomocy rodziny i generalnie wszelkie poczucie niezależności psychicznej i emocjonalnej, czyli takie poczucie, że do nikogo nie należę i jestem wolna w swoich wyborach, kieruję się własną wolnością. Na trzecim miejscu była ich kariera, czyli to, jak wysoko mogły się w niej wspinać, kim mogły być i co mogły osiągnąć. Na czwartym miejscu było takie poczucie dopasowania się do innych. Taka chęć przynależności do grupy, bycia częścią jakiejś społeczności, posiadanie koleżanek, w którym, w których jest się lubianą, docenianą, szanowaną i dobrze traktowaną, bycie taką miłą dla innych ludzi i przede wszystkim akceptowaną i lubianą. Na piątym miejscu była osobista atrakcyjność, czyli wartość na podstawie tego, jak wyglądam. Czy mam markowe ciuchy, czy się dobrze ubieram, czy jestem atrakcyjna, czy się innym podobam, czy się sobie podobam. I myślę, że doskonale jako kobieta wiesz, co mam na myśli, nie muszę przytaczać głębszych przykładów każdej z wartości. Natomiast po zmianie, po tak zwanym shifcie, o którym mówiłem w części dla mężczyzn, po przetransformowaniu wartości, najważniejszy dla kobiet stał się własny rozwój osobisty, czyli to, w jaki sposób ona może się realizować i wzrastać w swoim życiu. Na drugim miejscu było poczucie własnej wartości, czyli to, czy czuję się wartościowa, czy czuję się przydatna, czy mam w sobie jakąś realną wartość, którą mogę ofiarować innym i czy mam wartość, która mnie uszczęśliwia. Po trzecie było to poczucie i jedność z Bogiem, czyli duchowość, wszelki rozwój duchowy i kontakt z Bogiem. Na czwartym miejscu było szczęście, czyli osobiste poczucie szczęścia i zadowolenia w każdej chwili. Na piątym miejscu było przebaczenie, czyli wszelkie wybaczenie ludziom, sytuacjom, okolicznościom i zrozumienie, że za każdym z nich pewnego rodzaju lekcja. I to jest cykl wartości, przez który przechodzą kobiety. Dla eksperymentu, jeżeli chciałabyś naprawdę lepiej zrozumieć ten temat, proponuję ci, byś porozmawiała z najbliższymi ludźmi dla ciebie w życiu. I niech to będą ludzie w różnym wieku. I zapytaj ich, co dla nich jest teraz ważne. I rozpoznaj, na jakim etapie życia są ci ludzie. Czy przeszli tak zwany shift, czy przetransformowali się wewnętrznie, czy też nie. I przyjrzyj się, jak mocno te wartości wpływają na ich życie. Myślę, że dojdziesz do niesamowitych wniosków i odkryjesz coś ciekawego. Odkryjesz coś ciekawego dla swojego życia, jak mocno to, co jest dla ciebie wartościowe, określa miejsce, w którym jesteś i w którym będziesz. Określa to, jakie masz relacje z innymi ludźmi. Określa to, jak sama traktujesz siebie, jakie będziesz miała związki z mężczyznami. Określa to, w skrócie, jak będzie wyglądało twoje życie w każdym jego obszarze i jak ty będziesz się z tym czuć. Bo czasami jest tak, że wartość, którą wyznajemy w życiu, doprowadza nas do jakiegoś miejsca i uświadamiamy sobie, że to miejsce nic nam nie daje, jest puste, że myśleliśmy, iż robiąc określoną rzecz, realizując określoną wartość, będziemy szczęśliwi. Natomiast po czasie okazuje się, że wciąż czegoś nam brakuje, że to nie jest to, co myśleliśmy, że da nam szczęście. I wtedy zmieniają się nasze wartości. I zaczynamy odkrywać poprzez ludzi, okoliczności, sytuacje, książki, różne wydarzenia w naszym życiu, że jest coś więcej, że jesteśmy czymś więcej niż myśleliśmy do tej pory, że liczy się dla nas tak naprawdę coś innego niż myśleliśmy do tej pory i że życie jest zupełnie czymś innym niż myśleliśmy do tej pory. Niezależnie od tego, co widzimy na zewnątrz, to jeżeli odkrywamy coś w sobie, to zaczynamy rozumieć, dlaczego inni ludzie postępują tak, a nie inaczej. I jesteśmy w stanie przewidzieć, co jest motywem tych ludzi i gdzie tak naprawdę ich to zaprowadzi. Ponieważ mamy w życiu coś, co nazywa się świadomością siebie. A świadomość siebie pozwala ci widzieć rzeczy w innych ludziach, których oni sami nie dostrzegają. Życzę ci, byś była świadoma siebie nie dlatego, by wykorzystywać to przeciwko innym, ale dlatego, bo dzięki świadomości siebie masz zupełnie inną perspektywę, by zdecydować o swoim życiu, jak chcesz, by ono wyglądało.